Jak dodać nową stawkę akordu w Gratyfikancie GT? Jeśli w firmie stosowany jest system akordowy, to w pierwszej kolejności konieczne jest dodanie stawki akordu. W tym celu wybierz Administracja, Słowniki, Stawki akordu. W naszym przykładzie akord jest stosowany dla osób pracujących przy zbiorach owoców. Dodaj. Podaj nazwę i określ jednostkę miary. Dostępne są dwa typy stawek. Przy stawce liniowej akord stanowi wybraną kwotę za wyrobienie jednej jednostki. W naszym przykładzie akord liniowy występuje podczas zbioru truskawek, gdzie za 1 kg pracownik otrzymuje zawsze złoty 50. W przypadku stawki progresywnej stawka akordu jest zmienna i zostaje zwiększona w przypadku przekroczenia określonego progu. W naszym przykładzie podczas zbioru czereśni pracownicy do 100 kg otrzymują po 2 zł. W przypadku gdy zbiór pracownika przekroczy 100 kg, otrzymuje już wówczas 3 zł za nadwyżkę powyżej 100 kg. Stawka progresywna motywuje pracowników do szybszego wykonania pracy.